Tygodnik Powszechny chce demokratyzować Kościół katolicki w Polsce i na przykład głosować nad doktryną. O innych absurdalnych pomysłach, które pojawiają się w katolickiej prasie, dzisiaj na prasówce w Na Straży. Zapraszam. Paweł Chmielewski, P C H dwadzieścia cztery T V. Szczęść Boże. Witam szanowni Państwo w programie Na Straży, a dzisiaj o katolickiej prasie, czy o tym, co się katolickiego o Kościele w prasie w ogóle pisze. Temat główny to Tygodnik Powszechny, niestety jak zwykle, ale tak to wygląda i naprawdę niezwykle absurdalne pomysły, które tam się pojawiają. A zanim do szczegółów, zachęcam wszystkich Państwa do tego, żeby naszą telewizję wspierać. Jak to można robić, jest rozpisane pod tym nagraniem. Tygodnik Powszechny z Makłowiczem na okładce, ale nie o Makłowiczu będzie mowa, bo w całym tym numerze Tygodnika Powszechnego jest jeden tak naprawdę interesujący, bardzo interesujący tekst. Jest to wywiad pana redaktora Artura Sporniaka z teologiem Józefem Majewskim. No tutaj jest o, prawda, teologia grzechu, tak się to nazywa. Widać zdjęcie świeckich, którzy uczestniczyli w synodzie, w synodzie o rodzinie w dwa tysiące piątym, piętnastym roku oczywiście. I takim wielkim przesłaniem tego wywiadu z panem Józefem Majewskim jest zwiększenie partycypacji świeckich w zarządzaniu Kościołem. No, z jednej strony tutaj naprawdę można mówić o wielu pozytywnych pomysłach, które się pojawiają, na przykład pewne ograniczenie różnych możliwości nadużyć, jakich się biskupi mogą dopuszczać, no i się niestety, jak wiadomo, dopuszczają. Tutaj w tym wywiadzie jest wiele o tych różnych skandalach seksualnych, ukrywaniu, prawda, o tym, że jeden biskup jest kompletnie niezainteresowany tym, co się dzieje w diecezji innego biskupa, no bo, prawda, każdy biskup jest panem swojej diecezji, więc jak gdzieś tam idzie jakieś nadużycia, no to już umywamy rączki, prawda, nic się tym nie interesujemy. Nadużycia finansowe, tutaj też świeccy pewnie mogliby jakąś kontrolę mieć. Wiele generalnie dobrych pomysłów pojawia się w tym wywiadzie w Tygodniku Powszechnym, no ale oprócz tych kilku, czy wielu dobrych pomysłów, niestety też po prostu szalone bzdury, szalone bzdury, szanowni państwo, obok których nie można przejść obojętnie. Mianowicie jest tutaj po prostu pomysł demokratyzacji Kościoła katolickiego, tak żeby były różne procedury demokratyczne w Kościele katolickim, jakiegoś rodzaju, nie wiem, czy głosowania, w każdym razie większościowe decydowanie o kluczowych sprawach, także o sprawach wiary, a przynajmniej praktyki życia, no co przecież jest ze sobą nierozłączne. I mamy tutaj na przykład takie słowa pana Józefa Majewskiego. Gdy słucham polskich biskupów, mam wrażenie, że oni rzeczywiście myślą, iż przez nich przemawia Chrystus. Na przykład mówią o antykoncepcji jako grzechu śmiertelnym, jakby wyrażali nauczanie nieomylne Kościoła powszechnego. Tymczasem w wielu diecezjach na świecie biskupi pozostawiają tę sprawę sumieniu katolików. Już sam ten fakt podważa tezę, że mamy do czynienia z nauczaniem nieomylnym, które ze swojej istoty musi być głoszone tak samo wszędzie i w każdym czasie.
Zasadą teologiczną jest, twierdzi pan Majewski, że jeżeli biskup ma świadomość, iż inni biskupi inaczej nauczają niż on, nie wolno mu przedstawiać swojego nauczania jako nieomylnego. To, co nasi biskupi mówią o osobach L G B T plus, o szczepionkach, o udzielaniu komunii osobom rozwiedzionym, żyjącym w nowych związkach, różni się od tego, co mówią biskupi w innych krajach. Są biskupi, a nawet kardynałowie, którzy na przykład popierają błogosławienie par jednopłciowych. Nie może mnie mój biskup zobowiązywać pod sankcją grzechu śmiertelnego do czegoś, do czego nie zobowiązują swoich wiernych inni biskupi. Oto jest właśnie ta istota demokratyzacji, jaką proponuje pan Majewski, a także pan chyba Artur Sporniak, który raczej się zgadza w tym wywiadzie. To jest właśnie ta demokratyzacja. No jeżeli jeden biskup mówi tak, drugi mówi co innego, to w sumie nie wiadomo, gdzie jest prawda i prawda, nie można żadnej prawdy odnaleźć. No bo mamy tutaj tę antykoncepcję, czy błogosławienie związków homoseksualnych. Jest to grzech, tak, uczy nauczanie Kościoła katolickiego, ale są przecież heretycy gdzieś w świecie, prawda, którzy mówią, że nie, to nie jest grzech, rób to co chce ta w tych kwestiach, czy to homoseksualnych, czy antykoncepcyjnych. I dla pana Majewskiego to właśnie jest demokracja. Jak jest gdzieś jakiś heretyk, który mówi, że nauczanie Kościoła się myli, no to my nie możemy wtedy już prawdziwego nauczania Kościoła przedstawiać jako takiego, tylko musimy uznać, że nie znamy prawdy, że są różne opinie, prawda? To czysty absurd, szanowni państwo. Czegoś równie głupiego po prostu dawno już nie słyszałem. Raz jeszcze, twierdzi pan Majewski, że skoro w Niemczech na przykład mówi się, że antykoncepcja jest dopuszczalna, to w Polsce nie można mówić, że ona jest niedopuszczalna, no bo są różne opinie, prawda? No to przenieśmy to w takim razie do kryzysu ariańskiego, czy jakiejkolwiek, jakiegokolwiek innego kryzysu heretyckiego w Kościele katolickim. Czy jeżeli dzisiaj także pojawiłby się gdzieś biskup, albo nawet grupa biskupów, którzy by mówili, że Jezus nie jest Synem Bożym, no to czy to znaczy, że inni biskupi nie mogą mówić, że Jezus jest Synem Bożym i nie mogą tego przedstawiać jako obowiązującej dogmatycznej prawdy? No nie przecież, jest błąd, jest fałsz. Trzeba to jasno rozróżniać, a tutaj właśnie w imię jakiejś demokratyzacji pan Majewski próbuje, proponuje kompletnie odrzucić kategorię prawdy i uznawać po prostu wszystko za jakąś tam możliwą prawdę. No bo jak jest jakiś biskup, głosi może i herezję, ale przecież dalej jest biskupem, nie został jeszcze ekskomunikowany, no to nie ma problemu. No nie, tak to nie działa. Jak wiemy dzisiaj w Kościele nikogo się prawie że nie ekskomunikuje, bardzo rzadko kogoś się zawiesza i tak dalej. No można głosić niestety swobodnie najrozmaitsze herezje, ale to wcale nie zmienia faktu, że to są nadal herezje. To trzeba rozpoznać, nazwać po imieniu. Taka demokratyzacja, gdzie herezja miałaby być równoprawnie prawdziwa w Kościele, co prawda, no to jest naprawdę jakiś czysty absurd, a na tym się nie kończy, bo gdyby się kończyło tylko na tej kwestii właśnie różnych opinii biskupów, to no i tak byłby to problem, ale to jeszcze, to jeszcze nie wszystko, bo według pana Majewskiego Podstawową rzeczą jest pytanie o demokrację w Kościele. O przyszłością Kościoła jest jakaś forma jego demokratyzacji. Demokratyzację, mówi, rozumiem jako uprawniony sposób ponoszenia współodpowiedzialności za Kościół przez wszystkich jego członków, zatem również przez świeckich. I co by to miało oznaczać konkretnie? Ano na przykład głosowanie nad kwestiami doktrynalnymi. Mówi pan Majewski mianowicie e, tak. Moglibyśmy wspólnie decydować o kształcie doktryny społecznej Kościoła, która ma odmienną naturę niż doktryna wiary. Twierdzi i konkretyzuje, doktryna społeczna ma taki charakter, że domaga się społecznych dyskusji. Jeśli dotyczy przede wszystkim nas, świeckich, tak jak nauczanie o antykoncepcji, nasz głos wniósłby na pewno coś istotnego. No, mówić, że kwestia nauczania na temat życia ludzkiego, na temat rodziny, małżeństwa jest jakąś tam społeczną nauką Kościoła, to trochę nieporozumienie. Przecież mówimy tutaj jednak nie, nie, nie o jakichś, nie wiem, kwestiach naprawdę czysto społecznych, ale o samej naturze człowieka, prawda? I panu Majewskiemu strasznie chyba przeszkadza nauczanie Kościoła katolickiego na temat antykoncepcji, bo kilka razy przywołuje to w tym artykule i tu na przykład właśnie chciałby, żeby wierni mogli zagłosować. No ja już oczywiście widzę, jaki byłby wynik tego głosowania, prawda? No tak jak w innych krajach, tak i w Polsce pewnie większość by zagłosowała, żeby dopuścić antykoncepcję. No czemu nie? Jest to wygodny grzech, można dopuścić. Pewnie potem by się zagłosowało, żeby dopuścić homoseksualizm i tak dalej, i tak dalej. No społeczna nauka, czyli głosowanie nad, nad, nad grzechami, tak żeby je nie za grzechy już uznawać. Czy słyszeli Państwo coś równie absurdalnego w ostatnim czasie? Bo ja naprawdę jestem wstrząśnięty tym wywiadem w Tygodniku Powszechnym, żeby głosować nad tym, co jest grzechem, a co grzechem nie jest. Żeby to razem z biskupami sobie demokratycznie, prawda, usiąść, wysłuchać wiernych i jak oni twierdzą, że coś nie jest grzechem, bo taka dzisiaj jest, prawda, opinia społeczna, no to tak sobie zagłosować, uznać. No, taka to demokracja miałaby być w Kościele według Tygodnika Powszechnego, więc no naprawdę wesoło, wesoło. A w innych czasopismach też wesoło. Teraz krótko o świeckim czasopiśmie Polityka. Lewicowe czasopismo i tutaj taka trochę będzie z mojej strony uszczypliwa uwaga, bo szanowni państwo, ukazał się tutaj esej pana Adama Krzemińskiego pod tytułem Hans Küng i Uta Ranke Heinemann, kościelni buntownicy i ich wizja katolicyzmu. No jak wiadomo, niedawno Hans Küng, ten wielki niemiecki, szwajcarski heretyk, umarł. Zmarła także Uta Ranke Heinemann, która również rozmaite herezje głosiła. No i pan Adam Krzemiński postanowił napisać esej, który będzie wychwalał oczywiście tę buntowniczą postawę. No to nas w polityce nie zaskakuje, że heretycy są stawiani jako wzorcowi katolicy, prawda, i są na piedestale. To oczywiście norma, ale coś innego chciałem tu powiedzieć, bo chociaż tekst nazywa się Niespaleni, prawda, i przedstawia tych dwój, dwoje heretyków, zarówno Hansa Künga, jak i Uta Ranke Heinemann, to w istocie w całym tekście chyba tylko dwa akapity, może trzy są poświęcone kobiecie, Ucie Ranke Heinemann, a cały tekst jest tak naprawdę o Hansie Küngu. No, w takim czasopiśmie jak Polityka, gdzie ta kwestia równouprawnienia tak bardzo jest podnoszona, gdzie mówi się o tym, żeby i kobietom, i mężczyznom naprawdę wszędzie dawać różne, równe prawa, no chciałbym, żeby w artykule, który w tytule mówi o kobiecie i mężczyźnie, przynajmniej połowę tekstu poświęcić kobiecie, która też miała różne heretyckie dokonania w swojej karierze. No a tutaj pan Krzemiński tak ładnie tekst nazwał, ale w praktyce jednak panią naprawdę gdzieś na margines wyrzucił. No nieładnie, nieładnie i niepotrzebnie. No a teraz przewodnik katolicki, szanowni państwo. To jeszcze jest numer starszy, nie z tego tygodnia, tylko z tygodnia ubiegłego. W ubiegłym tygodniu tej prasówki nie było, więc sięgam po niego jeszcze i sięgam, no powiedziałbym, troszeczkę ze zgrozą w niektórych aspektach, bo dwa punkty dosyć takie zaskakujące z tego przewodnika katolickiego. Mianowicie ukazał się tu artykuł Kościół wobec kary śmierci pana Tomasza Snarskiego, który zresztą też całą książkę poświęcił karze śmierci. No i jest to niestety tekst wprowadzający w błąd, bo w tym tekście Kościół wobec kary śmierci w przewodniku katolickim pan Tomasz Snarski pisze o tym, jakie są argumenty krytyków kary śmierci, jakie są argumenty zwolenników kary śmierci w Kościele. Przedstawia generalnie całą tę dyskusję, ale w jednym punkcie stwierdza, że twierdzenie, że kara śmierci jest, można powiedzieć, narzędziem obrony godności i życia ludzkiego, że to jest coś, co jest sprzeczne z oficjalnym nauczaniem Kościoła. Otóż twierdzi pan Tomasz Snarski, że po tym, jak papież Franciszek zmienił katechizm Kościoła katolickiego w sprawie kary śmierci, to się zmieniło nauczanie Kościoła. Otóż nie, nauczanie Kościoła katolickiego się nie zmieniło, bo papież Franciszek nie ma jakiejś, nie wiem, dyktatorskiej władzy nad nauczaniem Kościoła katolickiego, a sam katechizm Kościoła katolickiego nie jest źródłem nauczania. To nie jest dokument magisterialny w tym sensie, że jak coś się wpisze w katechizmie, no to już tak na pewno jest. Gdy idzie o nauczanie Kościoła katolickiego, jak Państwo doskonale wiedzą, mamy dwa tysiące lat tego nauczania. Mamy Pismo Święte, mamy ojców Kościoła, doktorów Kościoła, sobory, papieży i tak dalej. I fakt, że papież Franciszek, także Jan Paweł drugi, zmienią coś w sprawie kary śmierci, tak naprawdę swoje własne nastawienie, zupełnie nie sprawia, że zmienia się nauczanie Kościoła katolickiego, prawda? Więc to, że w tym przewodniku katolickim pisze się, jakoby zmieniło się nauczanie Kościoła katolickiego po tym, jak papież Franciszek zmienił katechizm, no jest po prostu nieprawdziwe. Nauczanie jest dalej takie samo. Nauczanie, przypominam tylko krótko, Kościoła katolickiego na przestrzeni dziejów jest takie, że kara śmierci może być po pierwsze dobrym instrumentem, żeby karać przestępców i chronić społeczeństwo przed zbrodniarzami i dobrym instrumentem do tego, żeby wymierzać sprawiedliwość, a więc może być kara śmierci sprawiedliwą odpłatą za zbrodnię. Takie jest nauczanie Kościoła katolickiego. Jan Paweł drugi odszedł od niego, a papież Franciszek zupełnie to gdzieś tam wyrzucił na margines i już go nie powtarza, kazał nawet zmienić katechizm, ale to nie zmienia faktu, że prawda jest jaka jest. Ta prawda była głoszona w Kościele przez dwa tysiące lat i dzisiaj też można ją znaleźć. Akurat nie w katechizmie już w tym momencie, ale no jest jak jest i tutaj naprawdę trzeba trochę ostrożnie formułować myśli, chociaż cały artykuł Tomasza Snarskiego na temat kary śmierci jest naprawdę rzetelny i ciekawy. To rzecz jedna, a druga rzecz to tekst księdza Artura Stopki. Nowe magisterium Kościoła.
I ksiądz Artur Stopka w tym tekście Nowe Magisterium Kościoła pisze o Stanach Zjednoczonych i o Polsce. O tym, że zarówno w Stanach Zjednoczonych, jak i w Polsce pojawiają się w ostatnich latach wpływowi świeccy, osoby świeckie, które no właśnie głoszą nauczanie Kościoła, które mówią o doktrynie katolickiej. No i ksiądz Artur Stopka na podstawie Stanów Zjednoczonych przedstawia to właśnie w takich dosyć negatywnych barwach, jako takie konserwatywne, wpływowe jakieś środowisko, które próbuje narzucić swoją interpretację wiary Kościołowi w Stanach Zjednoczonych i robi to skutecznie. No i potem przychodzi do Polski i pisze między innymi o Stowarzyszeniu księdza Piotra Skargi, jako też właśnie takiej organizacji, która no, działa dosyć intensywnie, zabiera głos, przedstawia doktrynę Kościoła katolickiego. No i tutaj nie krytykuję tego wprost, no ale jednak mamy tutaj właśnie taką jej jakby sugestię, że to jest trochę takie zawłaszczanie, konserwatywne zawłaszczanie Kościoła i że to jest zjawisko generalnie rzecz biorąc nieco niebezpieczne. Ale sam ksiądz Artur Stopka pisze dosyć trzeźwo i celnie, że to wszystko by pewnie nie, nie miało miejsca, gdyby biskupi mieli i zachowywali wiarygodność. No a właśnie niestety jak jest dzisiaj, zarówno w Stanach Zjednoczonych, jak i w Polsce, biskupi po prostu często milczą. Jest prawdą, że świeccy często się dzisiaj wypowiadają, może nawet czasami trochę za często, za odważnie, to prawda, ale na miły Bóg, nie robiliby tego, gdyby biskupi wypełniali swoją pracę i swoje zadania, prawda? Ale kto na przykład dzisiaj mówi prawdę o, nie wiem, czy szczepionkach, czy różnych zagrożeniach związanych z pandemią, kto mówi prawdę o najrozmaitszych heretyckich tendencjach w Kościele katolickim? No biskupi niestety o tym po prostu nie mówią, ignorują wiele rzeczy. No weźmy choćby słynną sprawę Komunii Świętej na rękę. W Polsce została ona dopuszczona na zupełnie niepoważnych podstawach. To, co nam mówili biskupi na ten temat, było po prostu, nie chcę być nieuprzejmy, ale było w istocie pewną intelektualną manipulacją, bo przedstawiono nam komunię na rękę jako równie dobrą jak komunia do ust. Tak to ogłosili nasi biskupi. Nieprawda, tak po prostu nie jest. Historycznie jest to bardzo łatwo udowadnialne i zrobiło to Stowarzyszenie Księdza Skargi, zrobiło też wielką akcję przeciwko tej inicjatywie. No, trzeba to było zrobić. Po prostu świeccy w Polsce musieli zadziałać, bo biskupi nie wypełnili swojego zadania i przedstawili coś po prostu za łatwo, powierzchownie i tak dalej i po prostu odeszli w tym, w tej kwestii od rzetelności i tym samym od pełnej prawdy. A więc tu ksiądz Artur Stopka trochę ubolewa nad tym, że świeccy dzisiaj tak mocno zabierają głos. Z drugiej strony przyznaje, że to jest w dużej mierze ze względu na bierność biskupów. No i tak jest w istocie. Bierność biskupów niestety jest dzisiaj wielka i dobrze by było, gdyby to się zmieniało. Gdyby świeccy mogli zajmować się innymi sprawami, a nie głoszeniem wiary i obroną tej wiary, bo to naprawdę nie do końca jest ich zadanie. To powinni robić biskupi, niestety często tego nie, nie robią.
Tak to wygląda w tym, w tamtym przewodniku katolickim. I jeszcze jedna rzecz z nowszego już wydania przewodnika katolickiego z tego tygodnia. Tutaj, no, jak Państwo widzą, imigranci są na okładce. No, generalnie jest tu parę tekstów, które zachęcają nas do tego, żeby imigrantów w tej czy innej formie przyjmować. Oczywiście nie jakieś tam masy, nie, może korytarze humanitarne, ale to już zostawiam, bo ja nie o tym chciałem mówić, a jedynie o tekście pana Tomasza Królaka, który poświęcony jest Kongresowi Katoliczek i Katolików. Szanse, obawy, nadzieje, pisze pan Tomasz Królak. No i tutaj właśnie przedstawia całą inicjatywę Kongresu Katoliczek i Katolików, czyli przypominam tylko krótko, krótko takiego powołanego w lutym bodaj jakiegoś forum debaty o Kościele w Polsce. Twarzami tego są ojciec Paweł Górzyński, dominikanin przebywający w Holandii, oraz pan profesor Fryderyk Zoll, związany i z uczelniami w Polsce, i z uczelniami w Niemczech. Dużo świeckich się do tego osób już włączyło, także nieco duchownych, i ten Kongres Katoliczek i Katolików chciałby być taką przestrzenią debaty o Kościele w Polsce i doprowadzić do reformy Kościoła katolickiego w Polsce. No i pan Tomasz Królak zauważa w tym tekście różne zagrożenia z tym związane. Tu oczywiście pisze się o niemiecko-austriackim ruchu Wir sind Kirche, który się w latach dziewięćdziesiątych narodził, no i doprowadził tak naprawdę do wielkiej erupcji, eskalacji rozmaitych modernistycznych, kłamliwych postulatów. Przestrzega przed taką drogą, ale z drugiej strony konkluzją tego tekstu jest to, że ten Kongres Katoliczek i Katolików może być dobrą przestrzenią do rozmowy o Kościele i dobrą przestrzenią do tego, żeby go reformować. Uważam, że fakt, że przewodnik katolicki opowiada się tym samym za Kongresem Katoliczek i Katolików, za fakt niepokojący i smutny, bo swoją ocenę Kongresu Katoliczek i Katolików już Państwu przedstawiałem i to nie, nie raz. Przypomnę tylko krótko, że w mojej najgłębszej ocenie ten kongres jest po prostu absolutnie poronionym pomysłem, ponieważ wychodzi ze złych przesłanek. Otóż w Polsce, tak samo jak i w innych krajach, mamy dzisiaj do czynienia przede wszystkim z radykalnym kryzysem wiary. Mało kto po prostu wierzy po katolicku, mało kto wierzy szczerze po katolicku, nie ma uczciwości intelektualnej dzisiaj w Kościele katolickim i jest ogromna gotowość do tego, żeby chodzić na rozmaite kompromisy. Tymczasem Kongres Katoliczek i Katolików nie zajmuje się wcale przywracaniem gorliwej, autentycznej wiary, przywracaniem tej uczciwości intelektualnej, bycia prawdziwym, radykalnym katolikiem, ale zajmuje się tym, żeby reformować struktury, prawda, i poprzez struktury uzdrawiać Kościół. No tak się tego zrobić nie da, to oczywiście też jest istotne, ale przede wszystkim trzeba uzdrowić autentyczną wiarę. Kongres Katoliczek i Katolików niestety też jest nacechowany takim sznytem pewnego dialogu ze współczesnym światem, ale nie ma dialogu między Chrystusem a Belialem niestety, a współczesne społeczeństwo jest pogańskie, jest świeckie, tu naprawdę nie ma o czym szczególnie rozmawiać. My mamy być przy Chrystusie, mamy być pod krzyżem, a nie debatować z poganami, prawda? No niestety, możemy im głosić Chrystusa, ale nie z nimi debatować w tym sensie, żeby się jakoś układać i z czegoś zrezygnować, prawda, żeby oni z kolei nas tam gdzieś jakoś zaakceptowali. No nie. A Kongres Katoliczek i Katolików właśnie niestety w takie strony zmierza. Szkoda, że przewodnik katolicki się za tym opowiada.
I to chyba tyle z takich rzeczy, że tak powiem, negatywnych i, i złych czy niebezpiecznych, które w tej prasie ostatniej zauważyłem, oprócz jeszcze może jednej rzeczy i to dotyczy tytułów chyba wszystkich, oprócz naszego dziennika, mianowicie kwestia szczepionek. Otóż wszędzie, od Gościa Niedzielnego przez Niedzielę i inne tytuły, wszędzie przedstawia się szczepienia na koronawirusa jako coś zasadniczo dobrego. No owszem, mamy to oczywiście oświadczenie episkopatu, a raczej Komisji Bioetyki, biskupa Wróbla, ale wszystkie te tytuły przedstawiają, że no tak, trzeba się szczepić i tak dalej, to jest jednak potrzebne i mm, nigdzie nie ma takiego głosu, który wskazywałby na to, że to jest bardzo groźne, ze względu zwłaszcza na to, kto za tymi szczepieniami stoi, prawda? Niedawno tygodnik Do Rzeczy zasłynął głośną okładką z Billem Gatesem, prawda, i ze strzykawką. Nam pan Wojciech Golonka opisywał, jak to Bill Gates inwestował w koncerny farmaceutyczne, żeby taką dekadę szczepień w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące dwudziestego przeprowadzić, po prostu na tym zbić ogromny majątek. No i zbił go, zbił go oczywiście, a teraz zbija jeszcze większe i oni, i inni promotorzy tych wszystkich szczepień. Szkoda, że w prasie katolickiej o tym się nie pisze i przedstawia się jednak te szczepienia tak trochę bezalternatywnie jako coś, no nawet jeżeli trochę tam wątpliwego moralnie, to jednak zasadniczo dobrego i potrzebnego. No o tym jednak trzeba byłoby pisać trochę konkretniej, ale są i bardzo pozytywne rzeczy. Gość Niedzielny to znowuż jest wydanie jeszcze poprzednie, obowiązujące jakby na tę niedzielę już było. Tutaj jest bardzo ciekawy tekst księdza Jerzego Szymika, księdza chyba profesora, tak, księdza profesora Jerzego Szymika o pandemii teologicznie. Tutaj ksiądz profesor Jerzy Szymik upomina się o debatę nad teologicznym znaczeniem pandemii. Wskazuje, że dzisiaj prawie w ogóle nie mówi się o tym, co pandemia nam mówi jako pewien znak Boży. Prawda? Nawet jeżeli Pan Bóg tej pandemii nie wywołał, można powiedzieć, żeby nas karać, chociaż taka interpretacja też przecież jest możliwa, to to ma dla nas jednak takie także znaczenie teologiczne. O tym się dzisiaj w ogóle nie mówi, także w Kościele katolickim zbyt często mówi się o pandemii tylko w kategoriach świeckich i sanitarnych, a nie w kategoriach teologicznych. I ksiądz profesor Jerzy Szymik się o to upomina i cytuję tutaj bardzo obszernie e, święty, świętego, nie, nie świętego jeszcze, chociaż kto wie, co będzie w przyszłości, ale papieża Benedykta szesnastego, jego rozważania poświęcone Apokalipsie. Naprawdę bardzo ciekawe, to jest też dostępne w internecie. Ja pamiętam, że ksiądz Jerzy Szymik bodaj jeszcze w ubiegłym roku na stronie Gościa Niedzielnego te same rozważania Benedykta szesnastego publikował. Mogą to Państwo znaleźć. Proszę sobie wpisać w wyszukiwarkę ksiądz Jerzy Szymik, Benedykt szesnasty, pandemia. Naprawdę bardzo ciekawe słowa Benedykta szesnastego, które przypominają, że wszystko, także takie wydarzenia jak to teraz, powinniśmy w pierwszej kolejności interpretować teologicznie właśnie i nie możemy absolutnie się przed tym wzbraniać. To naprawdę wartościowy, ciekawy tekst.
I tak to wygląda. I jeszcze na koniec nasz dziennik. Dwie sprawy z naszego dziennika. Nasz dziennik z dwudziestego siódmego kwietnia. Tutaj na okładce jest taki mały fragment Bunt kapłanów. To jest tekst pana, już Państwu mówię, pana Krzysztofa Gajkowskiego, Bunt kapłanów. I pan Krzysztof Gajkowski pisze w naszym dzienniku o buncie kapłanów w Kościele katolickim w Niemczech, gdzie, jak pewnie Państwo słyszeli, na dziesiątego maja jest przewidziana taka akcja błogosławienia par homoseksualnych. Liebe gewinnt, miłość zwycięża, grupa księży progresywnych, z których jeden zresztą główny inicjator, ksiądz Münke Büscher, jest homoseksualistą, nie wiem czy aktywnym czy nie, ale w każdym razie homoseksualistą, ogłosił, że dziesiątego maja zwołuje księży, zwołuje duszpasterzy, duszpasterki, wszyscy mają błogosławić w kościołach pary, zakochane pary, także pary homoseksualne. Chodzi o to, żeby pokazać swój sprzeciw wobec decyzji Watykanu z połowy marca w sprawie niemożności błogosławienia w Kościele katolickim par homoseksualnych. No i właśnie pan Gajkowski to opisuje. Bardzo się cieszę, że taki tekst jest, że w naszym dzienniku o tym można przeczytać. Niestety w niewielu mediach w Polsce o tym ciągle przeczytać można. Natomiast mam też pewien zarzut i to nie tylko do naszego dziennika, tutaj tylko w ogóle do tego, jak się te sprawy w Polsce i nie tylko w Polsce naświetla, bo nagle mam takie wrażenie, jakby świat odkrył, że w Kościele katolickim w Niemczech się głosi herezję. No i tutaj właśnie czytamy o tym także u pana Gajkowskiego, że taki no, wielki bunt jest herezja, że to się może jakoś źle skończyć i tak dalej. Co tam się w ogóle dzieje? Podobne teksty są zresztą naprawdę w prasie prawicowej w Polsce, także w innych tytułach, także w tytułach amerykańskich. Tymczasem tak naprawdę przecież to wszystko w Niemczech już jest od dziesięcioleci. Tam się od bardzo dawna błogosławi pary homoseksualne i teraz na dziesiątego maja nie mamy do czynienia z żadnym szczególnym buntem. To jest akcja, która w samych Niemczech wzbudza marginalne zainteresowanie. Dopóki media światowe się tym nie zainteresowały, to w Niemczech prawie nikt o tym nie mówił, ponieważ tam tego rodzaju rzeczy są po prostu normą. To, że się nie respektuje Stolicy Apostolskiej, to, że się robi w sprawach moralnych co się chce, no to jest naprawdę absolutnie norma. No i dobrze, że dzisiaj się w Kościele katolickim powszechnym odkrywa tę heretyckość Kościoła katolickiego w Niemczech. Szkoda, że tak późno. Ja apeluję do tego, żeby i także moje teksty poczytać nieco starsze już na ten temat, bo od lat się tą sprawą zajmuję, no nie tylko ja przecież, ale tam naprawdę za Odrą już od dawna szerzy się herezja i to, że teraz tam jakaś grupa kapłanów chce manifestacyjnie przeciwstawić się Watykanowi, no to naprawdę w samych Niemczech to nikogo nie porusza, nawet konserwatyzmu, nawet konserwatystów niemieckich, ponieważ takie akcje są tam po prostu normą. Episkopat niemiecki głosi herezję. Sami przewodniczący, wiceprzewodniczący i tak dalej episkopatu niemieckiego od lat mówią o błogosławieniu par homoseksualnych, o kapłaństwie kobiet, prawda, o rozdawaniu komunii, komu tam się praktycznie chce. Tam nie ma katolickiej wiary od lat, Kościół jakby jest na to ślepy. No dobrze, że dzisiaj chociaż Trochę się te oczy otwierają, tylko trzeba pamiętać o proporcjach. Ta akcja, która będzie dziesiątego maja w Niemczech, to nie jest nic specjalnego, nic szczególnego, to nie grozi żadną schizmą, to po prostu jest kolejny malutki kamyczek w tym heretyckim niemieckim ogródku. To jedna rzecz. Druga sprawa to również pana Krzysztofa Gajkowskiego, tekst z naszego dziennika z dwudziestego szóstego kwietnia, dzień wcześniejszy, Komunia święta do ust naszym prawem. I tutaj bardzo dobry tekst, pan Krzysztof Gajkowski przypomina niedawne wystąpienia dwóch kardynałów, przede wszystkim Roberta Sara i kardynała Raymonda Burke, gdzie po prostu mówi się o tym, że właśnie Komunia Święta do ust jest naszym prawem i żaden ksiądz, czy jest pandemia, czy jej nie ma, nie ma prawa zmuszać nas do tego, próbować nas zmuszać, żebyśmy przyjmowali Komunię Świętą do ręki. Nie, mamy prawo przyjmować Komunię Świętą na kolanach, do ust. Takie jest właśnie prawo Kościoła, taka jest kościelna tradycja i dobrze, że w naszym dzienniku się o tym przypomina. Tak wygląda mój, szanowni państwo, taki zupełnie subiektywny przegląd prasy katolickiej i nie tylko katolickiej z ostatnich dni. Myślę, że w przyszłym tygodniu spotkamy się po raz kolejny. Za dzisiaj bardzo dziękuję i oczywiście zachęcam Państwa do tego, żeby naszą telewizję wspierać. Jak to można robić, jest rozpisane pod tym nagraniem i żeby wchodzić na nasz portal p c h dwadzieścia cztery kropka p l. Tam żadnej cenzury kościelnej nie ma. Piszemy o wszystkim, co jest dla Kościoła katolickiego ważne i o herezjach, i o rzeczach złych, i o rzeczach dobrych. Naprawdę jest tam wszystko, więc zachęcam do tego, żeby portal P C H dwadzieścia cztery był dla Państwa takim podstawowym źródłem informacji o Kościele katolickim w naszym kraju i na świecie. Raz jeszcze dziękuję za uwagę. Z Panem Bogiem.